W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten poranek i za spokojny oddech, który przypomina, że wciąż jestem w Twoich rękach. Dziękuję za nowy dzień, w którym mogę znów uczyć się ufać Tobie bardziej niż sobie. Dziękuję za każdą osobę, którą dziś postawisz na mojej drodze, nawet jeśli jej obecność będzie dla mnie wyzwaniem. Dziękuję, że Twoje miłosierdzie zawsze jest wcześniejsze i pełniejsze niż moje błędy. Proszę, daj mi dziś serce pokorne i cierpliwe. Naucz mnie służyć z radością bez oczekiwania na podziękowanie. Daj mi odwagę, by szukać pokoju tam, gdzie inni widzą tylko spór. Niech Twoje słowo prowadzi mnie w decyzjach, a Twoje spojrzenie pomaga mi widzieć dobro tam, gdzie trudno je dostrzec. Święty Marcin z Tours powiedział: Nie mam nic oprócz płaszcza, ale dam ci połowę. To zdanie pokazuje, że miłość nie pyta o ilość, tylko o gotowość serca. Dziś, w dzień jego wspomnienia, chcę pamiętać, że hojność zaczyna się od drobiazgu. Każdy gest dobroci, nawet najmniejszy, może być iskrą, która rozświetli czyjąś noc. Niech jego przykład uczy mnie, że prawdziwe szczęście rodzi się ze współczucia. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: Królestwo Boże pośród was jest. To zdanie przypomina, że nie muszę szukać Boga w odległych miejscach. On już jest w środku codzienności. Królestwo Boże zaczyna się w słowie przebaczenia, w uśmiechu, w cierpliwości wobec drugiego człowieka. Jeśli otworzę oczy wiary, zobaczę, że Twoja obecność jest bliżej niż myślę. Chcę dziś budować Twoje królestwo małymi gestami miłości i pokoju, tam, gdzie obecnie żyję. Panie Jezu, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi cały ten rozpoczynający się dzień, który jest darem Twojej nieskończonej miłości. Zanurzam w Twojej krwi siebie samego, wszystkie osoby, które dziś spotkam, o których pomyślę, czy w jakikolwiek sposób czegokolwiek o nich się dowiem. Zanurzam moich bliskich i osoby powierzające się mojej modlitwie. Zanurzam w Twojej krwi, Panie, wszystkie sytuacje, które dziś zaistnieją, wszystkie sprawy, które będę załatwiać, rozmowy, które będę prowadzić, prace, które będę wykonywać i mój odpoczynek. Zapraszam Cię, Jezu, do tych sytuacji, spraw, rozmów, pracy i odpoczynku. Proszę, aby Twoja krew przenikała te osoby i sprawy, przynosząc według Twojej woli uwolnienie, oczyszczenie, uzdrowienie i uświęcenie.
Niech dziś zajaśnieje chwała Twojej krwi i objawi się jej moc. Przyjmuję wszystko, co mi dziś ześlesz, ku chwale Twojej krwi, ku pożytkowi Kościoła Świętego i jako zadośćuczynienie za moje grzechy, składając to wszystko Bogu Ojcu przez wstawiennictwo Maryi. Oddaję siebie samego do pełnej dyspozycji Maryi, zawierzając jej moją przeszłość, przyszłość i teraźniejszość, bez warunków i bez zastrzeżeń. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.